Przemoc może mieć różne wyrazy. Ty na przykład byłaś, można powiedzieć, trochę taką ofiarą przemocy body shamingu, o którym teraz jest tak bardzo, bardzo głośno. Twoje zdjęcia były komentowane, że na przykład jesteś zbyt szczupła i tak dalej. Używam tutaj bardzo delikatnych e, określeń. Jak e, tak naprawdę można sobie z tym radzić? Wy jako osoby medialne bardzo często jesteście poddawani tak naprawdę krytyce.
To myślę, że im więcej się o tym mówi, tym łatwiej jest się z tym uporać. Przynajmniej tak było w moim przypadku i było mi łatwiej, kiedy zaczęłam o tym mówić, że czuję się z tym niedobrze i że nie chciałabym, żeby moje ciało było w taki sposób komentowane. E, ale to, to faktycznie nie jest łatwe.
Czy myślisz, że różnego rodzaju właśnie akcje, które to nagłaśniają, albo osoby publiczne, które e, o tym mówią głośno, wpłyną na nasze społeczeństwo, aby ten problem był choć trochę mniejszy?
Myślę, że, że tak, że im więcej o tym mówimy, tym bardziej ten temat jest oswojony i tym bardziej wiadomo, że każdy może wyglądać tak, jak wygląda i w naszym ciele nie ma nic złego.
Ja rozumiem, że ty siebie akceptujesz w stu procentach.
Nie. <laughs>
Okej, no ale starasz się przynajmniej.
Oczywiście, że tak. Staram się i e, po prostu żyję sobie ze swoim ciałem i jest mi z nim tak dobrze, jak tylko może być.
Ale poczekaj, to chcesz mi powiedzieć, że ty masz jakieś kompleksy, skoro się nie akceptujesz? Bo ja tutaj patrząc na ciebie widzę przepiękną, y, silną, no i też mocno tak naprawdę stąpającą na nogach biznesowo i nie tylko kobietę.
Dziękuję i vice versa. E, czuję się okej w swoim ciele, ale tak, mam kompleksy i znam niewiele osób, które by ich nie miały.